Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym zapowiadanym materiale na tym kanale, zapowiadanym praktycznie już od, można powiedzieć, początku roku. Otóż w momencie, kiedy Atomic Mass Games, czyli zagraniczny wydawca, zapowiedział grę Star Wars Shatterpoint, czyli grę bitewną związaną z Wojnami Klonów, która settingiem ma pokrywać się właśnie z Wojnami Klonów. Jak widzicie zresztą po samej tej okładce, wiedziałem, że ten tytuł w kolekcji muszę po prostu mieć. Natomiast nie będę ukrywał, że w momencie, kiedy Rebel zapowiedział to w języku polskim i zobaczyłem cenę samej podstawki, a już nie mówiąc o dodatkach, to zobaczyłem cenę 700 zł za podstawkę, 200 za pojedyncze dodatki i uznałem, okej, dobra, czekam na Shatterpoint, ale nie aż tak. Natomiast tak się składa, że Rebel wysłał mi ten egzemplarz do recenzji, więc bardzo, ale to bardzo mocno dziękuję Rebelowi, ponieważ no najpewniej gdyby nie ten fakt, no to czekałbym na jakąś sporą promocję. A tak mogę przynajmniej w premierowy weekend zobaczyć, jak wygląda Shatterpoint i zobaczyć, jak wygląda od środka, jak on się prezentuje i pokazać też Wam. Przede wszystkim, co jest istotne, ja już tę grę, jak widzicie, odpakowałem, wiem, co jest w środku, wiem, jak to wygląda i postanowiłem, że zrobię, zanim zrobię przede wszystkim taką główną recenzję po samej rozgrywce, po tym jak zobaczę, jak się prezentują figurki w pełnej okazałości już po sklejeniu, czy budynki, postanowiłem, że zrobię właśnie prezentację zawartości, żeby już po prostu coś było i żebyście sami zobaczyli, czy warto wydać na to około 6-7 stów, czy może niekoniecznie. No ja osobiście uważam, że jak najbardziej i zobaczycie dokładnie czemu. Ale dobra, może przejdziemy tutaj do rzeczy. Zobaczymy zobaczycie, jak wygląda samo pudełko. Na okładce piękna grafika z Darthem Maulem i Ahsoką w centrum. Jeszcze Bo-Katan, Ventress, Gar Saxon, Anakin. Cała masa świetnych postaci. Tutaj mamy Shatterpoint z Ahsoką Maulem. Ponownie tyle, że z Bo-Katan i Garem Saxonem. Znowu Ahsoka Maul. I znowu Bo-Katan i Saxon. Również oryginalny wydawca Atomic Mass Games i polski wydawca, czyli Rebel. Co jest istotne, to jest właśnie, tak jak powiedziałem, zestaw podstawowy. Jeśli spodoba mi się ta gra na tyle, że będę chciał ją rozszerzać, no to mam też dodatki. Już wyszedł dodatek z Dooku, dodatek z Obi-Wanem, też kilka dodatków, jakiś dodatek kościany, jakiś terenowy, też dodatkowe miarki.
Ale przede wszystkim wczoraj, kiedy to nagrywam, czyli wczoraj był 4 czerwca, zarówno Atomic Mass Games, jak i Rebel zapowiedzieli kolejne dodatki tutaj z Inkwizytorem, z Wielkim Inkwizytorem, z Grievousem, z Luminarą Unduli i przede wszystkim piękny dodatek inspirowany Kenobim, czyli okazuje się, że ta gra nie będzie tylko inspirowana Wojnami Klonów, ale również innymi projektami. Ale piękny dodatek z Kenobim, który w sumie mógłbym chcieć tylko i wyłącznie po to, żeby go postawić na półce, bo tak ładnie wygląda ta ekspozycja. Dobra, idąc dalej, co jeszcze tutaj z tyłu mamy? Z tyłu mamy opis, zawartość, co tutaj widzimy, czyli 16 figurek, 23 elementy terenu. Dobra, nie będę tego wszystkiego tutaj czytał. Prezentacja figurek, jak one wyglądają już po złożeniu i pomalowaniu, co jest też istotne, gry bitewne nie mają pomalowanych części. Trzeba po złożeniu trzeba samemu zainwestować dodatkowo w farbki i samemu to pomalować, czyli no, dodatkowy koszt <laughs> niestety, no ale to jest też dodatkowa zabawa przy okazji, przy wszelakich grach bitewnych. Ale dobra, może to odpakujemy. I co my tutaj mamy? Star Wars Shatterpoint. Przede wszystkim w tym miejscu, nie wiem czy to dobrze widać. Tak, jak prezentują się figurki już pomalowane. To są oczywiście figurki dobrych. Tutaj bez żadnego ładnego tła. Tutaj figurki złych, no między innymi Ventress i Maul. A także również figurki bez żadnego ładnego tła. Ale dobra, Star Wars Shatterpoint. Może wyciągniemy, co tutaj jest najpierw. Właśnie tekturka z napisem oraz instrukcja, jak składać tła. No właśnie same tła. Po jednej stronie mamy pustynię, możemy gdybać, że jest to najpewniej Geonosis. A także z tyłu mamy jakąś mroźną planetę. Nie wiem, możemy udawać, że to jest jakiś Ilum czy Hoth. Nie wiem w ogóle nawet, co to są za planety, nie wiem, czy jest to gdzieś nawet potwierdzone. Co mi się podoba natomiast, to rysunkowy styl tych planet. Trochę też tak jakby był namalowany, czyli tak jak tła w pierwszych trzech sezonach Wojen Klonów. Mamy także instrukcję, która jest dosyć długa. Ona ma około, no nie składam, no tak, około 40 stron, czyli no naprawdę sporo.
Trzeba ją przeczytać przynajmniej kilka razy, zanim zasiądziemy do gry. Takie odnoszę wrażenie. Całą planszę z żetonami, całą wypraskę można powiedzieć. Wielką wypraskę ze sporą ilością żetonów. Jeszcze tego nie odpakowałem, jak widzicie, i nie będę tego robił. Dopiero chyba jak będę grał, żeby mi się to nie pogubiło. Kolejna tekturka. Też może iść na bok. I główna zawartość, główne mięsko, można powiedzieć, całej tutaj gry. Jedną paczkę już wyciągnąłem, bo nie byłem w stanie po prostu włożyć jej z powrotem. Tak to było upchnięte. Ale tak. Tutaj mamy trochę terenów i trochę podstawek do figurek. To też się zawsze oczywiście przyda. Samo składanie tej gry, z tego co wiem, zajmuje naprawdę sporo. Nie będę ukrywał, że jest to spory kawał czasu, więc nie wiem też, kiedy to zrobię. Mam nadzieję, że jak najszybciej. Kolejna tekturka. I znowu mamy kolejne tereny. Ale pod tymi terenami przede wszystkim kryją się jeszcze inne rzeczy pokroju. A niech to wyjdzie. Pokroju kart, wskaźnika, kostek. Cała masa kostek i uwierzcie, że to jest jeszcze i tak mało, bo jak się okazuje, są nawet dodatki kościane. A także sztabki, które mamy wkładać na ten oto wskaźnik. Nie wiem jeszcze dokładnie w jakim celu, nie czytałem instrukcji, ale z tego co wiem, to chyba są obrażenia. No nic, okaże się jak już będę instrukcję czytał. I poza tym jeszcze kolejna paka z tutaj już zarówno z figurkami, jak i z terenami. Po tej stronie mamy figurki. Może nawet pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. Jak mówiłem, nie byłem w stanie tego po prostu zmieścić, więc zwyczajnie leży to po prostu osobno. Żebym tutaj niczego nie połamał, bo to jest bardzo delikatne. I przykładowo tak wygląda jedna wypraska z figurkami. Widzimy bardzo dużo elementów. Tutaj na przykład, nie wiem, spódniczka Ahsoki albo tył klona, jetpack, Co jednak jest istotne, jak będzie składać te figurki, uważajcie na te elementy. Warto się zaopatrzyć w cążki do wycinania właśnie tych wyprasek. Rebel akurat mi je podesłał, jestem bardzo wdzięczny za to. A także skalpel, aby właśnie wyciąć najpierw z tego bez uszkodzenia figurki. Potem, żeby ewentualnie dociąć skalpelem nadmiar plastiku z wyprasek. Inna sprawa, kleić to również klejem do plastiku, który również jest trwały, więc trzeba robić to ostrożnie, bo jeśli skleimy coś źle, no to figurka będzie do wyrzucenia. Mamy tutaj tak, również od tyłu. No i przede wszystkim dodatkowo trzeba to potem pomalować, więc to jest też dodatkowa zabawa. Jeszcze za co zdążyłem zwrócić uwagę, mamy miecze świetlne, czy mamy chociażby tutaj dym z jetpacków. Miecze świetlne są bardzo lekkie, są bardzo cienkie. Trzeba na nie uważać, trzeba ostrożnie do tego podejść, żeby miecz się nie połamał. No bo potem ponownie, na przykład Ahsoka nie będzie miała miecza albo Anakin. A tego raczej nie chcielibyśmy. Chcielibyśmy, żeby figurka była w całej okazałości, czy to na polu bitwy, czy na samej półce. Dobra, bo zapomniałem też tego tutaj powiedzieć. Natomiast jeśli będziecie składać figurki, Atomic Mass Games również na swojej stronie udostępnił zarówno instrukcje do samej rozgrywki, jak i instrukcje do składania terenów, jak i figurek. Tych instrukcji, konkretnie instrukcji do składania terenów i figurek nie dostaniecie w głównym zestawie. Natomiast ja sam osobiście uważam, że te oznaczenia na wypraskach są na tyle widoczne i na tyle czytelne, że łatwo zrobicie to również, łatwo złożycie te figurki również bez instrukcji. No ale wiadomo, zawsze lepiej jednak mimo wszystko tą instrukcję mieć, więc znajdziecie ją na stronie właśnie Atomic Mass Games. No a poza tym ja sam również tutaj na dole w przypiętym komentarzu także i wrzucę link do strony Atomic Mass Games, gdzie pobierzecie zarówno instrukcję obsługi gry, jak i instrukcję składania. Dobra, wracamy do głównego segmentu. Tak wyglądał Shatterpoint. Ja sobie to będę powoli tutaj chował. Myślę, że tak, że zobaczyliście, jak to wygląda. Zobaczyliście, że jest ta gra warta swojej ceny. Ja mam jednak tylko bardzo mocną obawę wobec samego Shatterpointa. Ta gra zwyczajnie może wszystkim nie podejść ze względu chociażby na dwa czynniki. Ze względu na cenę i ze względu na fakt, że no właśnie, jest to gra, kolejna już gra bitewna na rynku polskim.
O, niech tak to będzie na razie. Jest to kolejna już gra bitewna na rynku polskim. Mamy również Star Wars Legion, gdzie Legion kosztuje nieco taniej, jeśli chodzi o podstawkę, ale mamy całą masę dodatków. Legion cały czas jest wspierany i jest to dobra alternatywa na pewno wobec Shatterpointu. Ja z kolei myślałem, że właśnie Shatterpoint będzie dobrą alternatywą. Jest chyba trochę na odwrót jak na razie, tym bardziej, że Legion ma już sporą rzeszę graczy, wielu graczy chce wracać konkretnie do Legionu, a Shatterpoint no, jest kolejnym drogim bitewniakiem, więc tutaj może niekoniecznie. Mam nadzieję, że sam Shatterpoint się przyjmie na tyle, że będziemy dostawać kolejne dodatki, będziemy mogli w nią grać czy to na jakichś turniejach w waszych lokalnych sklepach planszowych, czy na konwentach. Wygląda on naprawdę obiecująco, wygląda naprawdę dobrze. Widziałem też tę grę w całej okazałości na Star Wars Celebration i wyglądała ona fenomenalnie już po złożeniu. Ale nie miałem niestety wtedy okazji w nią zagrać, ponieważ tak dużo było chętnych do Shatterpointa, że zwyczajnie nie byłem w stanie, w momencie kiedy akurat przechodziłem koło stoiska Atomic Mass Games, nie byłem w stanie się zwyczajnie doczłapać. Natomiast to też dodatkowo wskazuje, jak wielkie zainteresowanie samą grą jest. Tylko mówię, no mam nadzieję, że sama cena nie będzie tutaj strzałem w stopę i nie okaże się to po prostu niewypałem ze względu na ten fakt. No ale póki co zauważyłem, że Shatterpoint ma dosyć spore zainteresowanie, więc jest nadzieja. Jak mówiłem, ja pewnie złożę ten zestaw. Nie wiem jeszcze kiedy, nie wiem jeszcze jakie materiały z Shatterpointa, możecie się spodziewać. Myślałem, żeby zrobić jakąś rozgrywkę, może kiedyś, tak samo jak myślałem nad, znaczy na pewno po przegraniu przynajmniej kilku partii zrobię pełną, solidną recenzję. Ale ponadto, poza tym myślę, że okaże się to wszystko w praniu. Ja jak na razie biorę się za składanie przynajmniej jakichś dwóch figurek i jakichś budynków, bo naprawdę ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało w pełnej okazałości. No i cóż, to by było na tyle, myślę. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Również zapraszam na portal Imersja. Tam również zrobiłem krótki tekst na temat tego opakowania. No i cóż, jeszcze raz to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia w kolejnym materiale.